eska Info.
Jeden mecz, jeden mecz na pewno decyduje, decydował, kto, kto będzie grał w finale Puchar Polski, także decyd- gratuluję tutaj drużynie z Białegostoku, bo wygrał to spotkanie, jest w finale. U nas na pewno duże emocje są, liczyliśmy tutaj na więcej, mimo że graliśmy na wyjeździe i, i liczyliśmy na to, że, że uda nam się mm, znaleźć na Stadionie Narodowym, spełnić wielu tym, tych chłopaków marzenia, bo, bo wielu przecież do tej pory nie grało o, o, o żadne trofeum. Nie udało się, trudno dla nas, natomiast to, to, to nie tylko była przygoda, ale taka ten, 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 ten mecz finałowy, tutaj ten półfinał plus, plus poprzednie fazy, w, w, myślę, że to była nie tylko mówię przygoda, ale takie doświadczenie sportowe.
Na pewno jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi, bo, bo od pierwszego meczu mówiłem, że, że naszym celem jest finał Pucharu Polski. Oczywiście nie pojedziemy tam na wycieczkę, też będziemy chcieli zagrać tam o, o zwycięstwo, ale wiemy, jakie ma znaczenie ten puchar tu w Białymstoku dla kibiców, ale też dla nas samych, bo tak jak każdy piłkarz podkreśla, nie, nie każdemu jest dane zagrać na Narodowym, tak samo mi jako trenerowi. Głęboko wierzę, że uda mi się poprowadzić tam zespół, także, także na pewno z tego jesteśmy bardzo szczęśliwi. Przyszło bardzo dużo kibiców i cieszę się, że ich nie, nie zawiedliśmy. Co do gry, na pewno w tej pierwszej połowie, jeśli chodzi o ustawienie w ofensywie, ono było troszeczkę, może nie troszeczkę, wymagało skorygowania, bo, bo nie stwarzaliśmy sytuacji. Nie będę tutaj w, w szczegóły wchodził, natomiast yy, od początku drugiej połowy widać było, że, że gramy, uważam, moim zdaniem bardzo dobry mecz i, i zabrakło bramki na dwa zero, a tak widzieliśmy, jakim zawodnikiem jest Forsell. Miał trzy rzuty wolne, w jego przypadku to jest prawie jak rzut karny i, i, i to potwierdził, uderzył znakomicie i padła bramka. Na szczęście zespół pokazał charakter i, i determinację gry do końca i wbrew opinii wielu ludziom, którzy twierdzili, że, że drużyna jest nieprzygotowana, to wydaje mi się, że grając kolejny mecz co trzy dni, dzisiaj pod tym względem wyglądaliśmy najlepiej, więc, więc to, to, o czym mówiłem na każdej konferencji, że nie problem był w przygotowaniu, tylko gdzie indziej, to się to oczywiście dzisiaj wszystko potwierdziło.
Przy jeden jeden już nie wiedzieliśmy, czy iść wysoko, czy tak już trzymać kompakt, ale tak jak mówię, dzisiaj dobrze było, że mieliśmy wyższy zespół i naprawdę te stałe fragmenty dzisiaj byli bite bardzo dobrze i dochodziliśmy. Bartek w pierwszej połowie jakby doszedł do tej sytuacji trochę niżej, to by już otworzył wynik spotkania. Myślę, że Przed meczem no, tak zgadaliśmy sobie między sobą, że stałe fragmenty odegrają dużą rolę w tym meczu i tak właśnie się stało. Sami wiemy, że w pucharowych meczach często było, że nie zawsze lepszy zespół wygrywa. Dlatego przede wszystkim teraz się trzeba skupić na tym meczu w Poznaniu, bo e, trochę też tak tymi dwoma zwycięstwami tutaj u siebie tak odbudowaliśmy się trochę mentalnie. Myślę, że to na pewno nam pomoże i jednak pokazaliśmy już w trzecim meczu z rzędu, że jednak w niektórych momentach potrafimy grać dobrze piłką i tylko się nie bać, więcej brać na siebie odpowiedzialności i wtedy naprawdę ta gra będzie fajnie, fajnie wyglądać.
S K Info.